Witam, witam moje drogie znaki wodne. No, cieszę się, że mogę rozłożyć dzisiaj, bo jutro, moi drodzy, mamy pełnię księżyca. Z 20 na 21 będziemy świadkami wilczej supa pełni. Ale od godziny 5:14 czy 41 do 6:44 księżyc będzie dodatkowo pozostawał w całkowitym zaćmieniu. A to oznacza, moi drodzy, że księżyc jest położony naprzeciwko Słońca przez ponad godzinę. Ustawi się w stożku jego cienia i nabierze czerwonej barwy. Więc zapal różową lub czerwoną świecę lub pomarańczowe kadzidełko. Dodaj rozmarynu i lubczyku. Zapal kadzidło i zacznij wizualizować, ok? Bo to jest bardzo ważne. Oczywiście, jeżeli chcesz przyciągnąć partnera czy partnerkę swojego życia. To jest bardzo ważne. Nie róbcie tego, jeżeli jesteście już w związku i chcecie coś poprawić. Nie, bo to może się przeciwko wam po prostu odwrócić. Wyobraźcie sobie tego partnera, jak ma wyglądać, cechy, najlepiej wymienić sobie je wcześniej na karteluszce, a później po prostu przeczytać, ok? To muszą być raczej cechy duchowe, intelektualne oraz przebieg relacji w związku, czyli tak jak chcecie to widzieć, w pozytywnych cechach. I tak jak powiedziałam, nie piszcie osób, które już znamy, bo to się może po prostu <laughs> przeciwko wam odwrócić, ok? Zapalając świecę, Jak zapalamy świecę, w płomień wrzucić, jak już zapalimy, trochę, muszę tu przeczytać, bo to wszystko napisałam, rozmarynu i lubczyku, mówiąc, przyciągam do swojego życia w sposób jak najszybszy i najgodniejszy dla mnie takiego partnera. Oczywiście po wypowiedzi tego, nie? Rytuał powtarzaj przez kilka dni z rzędu, a potem cyklicznie aż do spełnienia, moi drodzy. Także to jest bardzo ważna pełnia księżyca, jeżeli chcecie przyciągnąć po prostu to, czego pragniecie i chcecie, jeśli chodzi o partnera. I powtarzać to cyklicznie, najlepiej przez pierwsze parę dni, co 2 dni, albo teraz to przez pierwsze 3 dni, bo każda pełnia czy nów księżyca jest najbardziej właśnie silny w tym okresie, a później cyklicznie, przynajmniej raz w tygodniu, czy też na 2 tygodnie. Moje drogie wodniki, o przepraszam, znaki wodne, o Bożeż ty mój, a chcę Wam po prostu powiedzieć, co Was może czekać. To jest ta pełnia księżyca ma też dużo kwadratur, ma konstelacje gwiazd i planet są tak poukładane, że dla niektórych mogą być jakieś niespodzianki, ale nie tylko pozytywne, bo mogą się i niektórym i negatywne pojawić. Więc rak, ryba, rak, skorpion, ryba. Moje drogie raczki, tu odniesiecie zwycięstwo. Tu odniesiecie zwycięstwo, bo macie piątkę mieczy i szóstkę buław. Tu odniesiecie zwycięstwo w jakiejś sytuacji, która zaistniała pomiędzy wami albo kogoś z bliskiego otoczenia, ok? To mogą być jakieś spory albo emocje, które praktycznie wyszły na wierzch i daliście sobie z nimi radę. Po drugie, mogą to być i sprawy urzędowe dotyczące partnera czy partnerki. Będziecie się czuli, jakbyście wygrali bitwę, ale w sumie to odniesiecie tutaj duże zwycięstwo. No ale uważajcie, uważajcie też, bo jest pod spodem, to jest na następne 2 tygodnie. Paź mieczy, to jest takie, możecie działać właśnie taką buntowniczą energią, albo macie kogoś w swoim otoczeniu, Drogie raczki, kto wam się po prostu przeciwstawia. Więc ja bym radziła w tym wypadku, jak odczekać tą sytuację, zignorować, tak jak mówię, modlić się, medytować, pisać w zeszycie pozytywnych aspektów i pozytywnych sytuacji, tak jakbyście chcieli widzieć daną sytuację. Także, no i waszym mottem dla wszystkich znaków wodnych jest światło, light, czyli pozytywnie podchodzić, bo z każdej sytuacji jest wyjście. Skorpion i ryba. Rak, skorpion, ryba. Więc moje drogie skorpiony, tu macie magika i dziesiątkę pentakli. Kartę spełnionych życzeń. Czyli co niektórych z Was, ponieważ magik jest jakieś finansowe sytuacje, czy to w pracy, czy też w domu, dojdą do skutku i macie, po prostu jesteście wspierani przez magika, ok? Magik ci mówi, jesteś zdolny czy zdolna do pokonania wszelkiego rodzaju trudności, tym bardziej, że dziesiątka monet to jest karta spełnionych życzeń. Możecie dostać jakiś bonus albo finansowo po prostu dostaniecie <laughs> jakiś zastrzyk, albo i nawet spadek, czy z ubezpieczenia jakieś pieniążki. W każdym bądź razie są to pieniądze, które praktycznie rzecz biorąc sobie możecie wymanifestować, ok? Nawet i wygraną. Nawet i wygraną, moi drodzy. No, tym bardziej, że właśnie pod spodem mamy kartę. Mamy kartę dziewiątka. Proszę. Dziewiątka kielichów. Piękna karta. Też harmonia, zadowolenie, szczęście i pełna satysfakcja. To może być właśnie waszym dążeniem. Także, moje drogie skorpiony, trzymajcie się na baczności i wizualizujcie to, czego pragniecie i chcecie. Tym bardziej, że macie magika. Ok?
No, to się może stać w przeciągu tych 2 tygodni albo nawet i 2 miesięcy, dlatego że magik jest kartą dużych arkan. Ale bądźcie cierpliwi. Wszystko i powtarzajcie często. Wszystko zawsze dla mnie pracuje i zapamiętajcie, że dla każdego znaku wodnego mottem jest światło, czyli dążycie do tego światła. Co niektórzy z Was szybciej to zobaczą, a co niektórzy, no niestety, będą musieli po prostu nad sobą popracować. Rak, skorpion, ryba. A ryba, dziewiątka mieczy i dziesiątka kielichów. Też piękna karta, moje drogie ryby, ale najwyraźniej widać, że emocjonalnie męczy Was coś po nocach i jest to dla Was bardzo, ale to bardzo ciężkie, więc ja bym radziła po prostu nad sobą popracować, dlatego że inaczej nie będziecie się posuwać dalej. To Was bardzo męczy. To mogą być też i plotki w Waszym otoczeniu, to się może tyczyć Was albo kogoś z rodziny, ale mamy tutaj dziesiątkę kielichów, gdzie harmonia, satysfakcja i zadowolenie nastąpią, ok? No i pod spodem mamy szóstkę kijów, gdzie odniesiecie jednak zwycięstwo. Dążycie do tego, aby jak najszybciej osiągnąć zwycięstwo, czy też triumf. To może być właśnie tak, jak powiedziałam, może się tyczyć waszych emocji, spraw związanych z domem, z rodziną albo i z partnerem, bo mamy dziesiątkę kielichów. Jednak to wszystko po prostu popracujecie nad tym. No i to by było tyle, moi drodzy, moje drogie znaki wodne. No i do następnego. Życzę Wam wspaniałego jeszcze stycznia. No i widzimy się w lutym. Do widzenia.